Dzwonią w kółko te telefony. Dziura. Tu łapie rybę. I przynętka znowu poszła w ruch. O, siedzi. Bydle normalnie. O, ale ciężko się skra... O, o, patrzcie, patrzcie. Okonisko wielkie się złapało. Nie może być. Zaraz z niego stejka zrobię i opierdolę. Ja. Się poplątało jeszcze. Kurwa. No, odplątało się. To jest nasza przynęta. O, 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 się merda. Wkładamy do dziurki i opuszczamy na dno i złapiemy zaraz kolejną rybkę. Po prostu Eldorado podlodowe. Szkoda, że wszystko takie wielkości kciuka. O, przyjęło się. Zjadłem właśnie jedno. Dobra. Dobra. Cisza. Cisza. Łapiemy rybę. Co to się dzieje? Gdzie ten, gdzie to dno? Nie czuję go. Jeszcze nie opadło. Już ryba. Proszę teraz obserwować kiwoczek. Jak się kiwa. I się kiwa. I się kiwa jeszcze. O, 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 tak. I branie. I tylko się lekko zakiwał i już branie. O, o, o. Pusto, no. Co za gówno. To, żem się teraz skręcił. Nic nie widać pewnie w telewizji. Muszę troszeczkę poluźnić. O. Wszystko się trzęsie. Jesteśmy na dnie. Widać. Unosimy z dna. Machamy. Kładziemy na dno. Podnosimy. Kładziemy. Podskakujemy. Gdzie te ryby? Już coś tam się dobiera do naszej mormyszki. Pokiwamy. Pomalutku opuszczamy na dno, do góry.
Znowu opuszczamy. Zaraz będzie branie, aż wędkę nam złamie. Ach. No, gdzie to branie? Może mi zeżarło już wszystko z haczyka. Tyle tego dziadostwa tam zakładałem. Pewnie już wszystko zeżarło. Chociaż tam wystarczy, że tylko dwa milimetry czerwonego gówna jest na haczyku i tak bierze. No, coś nie bierze. Bierze. Skubie. Zacinam pusto. Och, cholera. Już tyle ryb mam, że normalnie... Nie mam? Nie mam. Co to się dzieje? Nie można nawet na chwilę wziąć wędki, bo od razu zżerają. Proszę bardzo. Jakie branie cudne. O, o, siedzi. No, ciekawe co teraz, ale ciężko idzie. Ło, się kręci. Jaka ryba wielka. Mhm. Znowu wielka ryba. O, nie trafiła do dziury. Trzeba ją tu uratować szybko. O, uratowana. Dobra. Idzie. Łapiemy następną. Może się z nami trafi jakaś wielka ryba, że nie przejdzie przez tą dziurę. Dobra. Zwijamy troszeczkę. I jeszcze nie. O. Troszeczkę do góry. Musimy z dna. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Nic się nie dzieje. To opuszczamy pomalutku. Tak, tak, wielka ryba na pewno tam czeka.
I opuszczamy. Troszkę pokiwamy, żeby się zainteresowało tam towarzystwo na dole. I opuszczamy znowu. Uderzymy parę razy o dno. I zaraz będzie branie. I jeszcze raz. I pyk, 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 pyk. I unosimy pomalutku mikroskopijnymi drganiami. <laughs> I opuszczamy. I nic. I jeszcze raz. Podnosimy do góry i opuszczamy. I, i coś się nam zainteresowało naszą przynętą. Tylko jeszcze się nie odważyło jej zeżreć. To więc jeszcze raz zrobimy. O, o, o. O. Mamy rybę. Znowu przeolbrzymia sztuka, a walczy. O, ale walczy. Jest, wielka ryba. Mm, pięknie się pręży. Dobra. Do wody. Klub. <clears throat> Myślałem, że zaprezentuję Państwu jakąś większą, no ale nie traćmy nadziei. Toż to dopiero cztery minuty minęły naszej wspólnej przygody. Na pewno coś złapiemy zaraz. Trzymajcie kciuki. Dobrze, przynęta na dnie. Unosimy troszeczkę, żeby kiwłoczek się troszeczkę wygiął. I ciach, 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 ciach. Czekamy, puszczamy. Już jesteśmy na dnie. Uderzymy parę razy o dno i unosimy do góry.
I opuszczamy do dołu. I mamy branie. I jeszcze raz. Do góry. I opuszczamy do dołu pomalutku, żeby rybka zdążyła sobie zjeść. Jesteśmy na dnie. Uderzymy. Raz, dwa, trzy. I do góry. I pomalutku do dołu. I nic. I jeszcze raz. Ociupinkę do góry. Jeszcze troszkę. O. Czekamy. Nic się nie dzieje. Opuszczamy. Mamy branie. I znowu. Ale jakieś słabiutkie. Więc powtarzamy czynność. Kilka takich falujących ruchów. Opuszczamy na dno. Podnosimy. I opuszczamy. Ach, jakie piękne branie było. Powinienem zaciąć, nie? Znowu. Ach, cholera, no. Człowiek jest taką flegmą, że nie zatnie takiego brania. Coś nam tam skubie? Coś tam skubie. Coś tam się interesuje. Jeszcze nie zacinamy. Jeszcze nie. Teraz złapiemy ostatnią rybkę i będzie koniec filmu.
Kilka uderzeń o dno. I jakie potężne branie siedzi. O, kołowrotek aż mi tutaj pokazuje. O, jaka ryba, ja pierdolę. <laughs> Odpięła się, zdążyłem złapać. Wow. Hardkorowa ryba, mówiłem. Ja na sam koniec taka. Ja. O, o shit. <laughs> Nie da się nawet sfilmować, no. Co to jest za ryba? Czy wy wiecie? Czy to leszcz? Ja tam nie wiem, ale ładna. Podobuje mi się. To chyba krąp, tylko że taki duży. Dobra. Rybko droga, wolność. Nieźle. No dobra, to tym miłym akcentem po trzynastu minutach instrukcji wędkowania podlodowego chciałbym zakończyć dzisiejszy reportaż. Oto jest jezioro, nad którym się dzisiaj spotkaliśmy. Bye bye.